Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem błędu P0750, który dotyczy elektrozaworu zmiany biegów A. Jest to dość częsty problem w automatycznych skrzyniach biegów, więc postaram się Wam wyjaśnić, na czym on polega i jak go rozwiązać. W filmie omówię, co oznacza kod błędu P0750, jakie są objawy awarii elektrozaworu zmiany biegów, a jak zdiagnozować problem, jakie są możliwe rozwiązania, jak uniknąć awarii w przyszłości. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Zapraszam do oglądania. Kod błędu P0750 oznacza awarię obwodu elektrozaworu zmiany biegów A. Ten elektrozawor odpowiada za sterowanie przepływem płynu hydraulicznego do sprzęgła i synchronizatorów skrzyni biegów. Awaria tego obwodu może prowadzić do problemów ze zmiana biegów, takich jak trudności ze zmiana biegów, szarpnięcia podczas zmiany biegów, brak możliwości zmiany biegów, zapalenie się kontrolki check engine. Istnieje wiele potencjalnych przyczyn kodu błędu P0750, w tym uszkodzony elektrozawor zmiany biegów A, uszkodzenie wiązki przewodów elektrozaworu, niskie ciśnienie płynu hydraulicznego, zanieczyszczenie płynu hydraulicznego, uszkodzenie sterownika skrzyni biegów. Aby zdiagnozować kod błędu P0750, należy wykonać następujące czynności. Odczytać kody błędów za pomocą skanera OBD2. Sprawdzić stan wiązki przewodów elektrozaworu. Zmierzyć ciśnienie płynu hydraulicznego. Sprawdzić stan płynu hydraulicznego. Przeprowadzić test diagnostyczny sterownika skrzyni biegów. Naprawa kodu błędu P0750 zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić uszkodzony elektrozawor lub wiązkę przewodów. W innych przypadkach konieczna może być wymiana sterownika skrzyni biegów lub naprawa skrzyni biegów. Regularnie sprawdzaj stan płynu hydraulicznego i wymieniaj go zgodnie z zaleceniami producenta. Unikaj jazdy z niskim poziomem płynu hydraulicznego. Nie używaj samochodu, jeśli masz problemy ze zmianą biegów. Skontaktuj się z mechanikiem, jeśli masz kod błędu P0750. Kod błędu P0750 oznacza awarię obwodu elektrozaworu zmiany biegów A.
Może to prowadzić do problemów ze zmiana biegów. Aby zdiagnozować i naprawić ten problem, należy wykonać szereg czynności diagnostycznych. Ważne jest, aby regularnie sprawdzać stan płynu hydraulicznego i unikać jazdy z niskim poziomem płynu. Jeśli masz kod błędu P0750, skontaktuj się z mechanikiem. Kod błędu P0750 oznacza, że w Twoim samochodzie wystąpiła awaria obwodu elektrozaworu zmiany biegów A. Elektrozawor ten jest odpowiedzialny za sterowanie przepływem oleju hydraulicznego w skrzyni biegów, co umożliwia zmianę biegów. Awaria obwodu może oznaczać, że elektrozawor nie działa prawidłowo, co może prowadzić do problemów ze zmiana biegów. Najczęstsze przyczyny kodu P0750 to uszkodzony elektrozawor zmiany biegów A, uszkodzone okablowanie lub złacza elektrozaworu, niski poziom oleju hydraulicznego w skrzyni biegów, zanieczyszczony olej hydrauliczny w skrzyni biegów, uszkodzenie sterownika skrzyni biegów. Najczęstsze objawy kodu P0750 to trudności ze zmiana biegów, szarpnięcia podczas zmiany biegów, poślizg skrzyni biegów, zapalenie się kontrolki check engine. Aby zdiagnozować kod P0750, należy odczytać kody błędów za pomocą skanera OBD2, sprawdzić poziom i stan oleju hydraulicznego w skrzyni biegów, sprawdzić okablowanie i złacza elektrozaworu zmiany biegów A, przeprowadzić test diagnostyczny elektrozaworu zmiany biegów A. Naprawa kodu P0750 zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić uszkodzony elektrozawor lub naprawić uszkodzone okablowanie. W innych przypadkach konieczna może być wymiana oleju hydraulicznego w skrzyni biegów lub naprawa sterownika skrzyni biegów. Uwaga! Naprawa skrzyni biegów może być skomplikowana i kosztowna. Zaleca się, aby naprawę skrzyni biegów powierzyć doświadczonemu mechanikowi. Jeśli szukasz części zamiennych do swojego samochodu, odwiedź stronę internetowa Wtyczki Auto 24. Wtyczki Auto 24 oferuje szeroki wybór części zamiennych do wszystkich marek i modeli samochodów, w tym elektrozawory zmiany biegów, oleje hydrauliczne i sterowniki skrzyni biegów. Kod błędu P0750 oznacza, że w Twoim samochodzie wystąpiła awaria obwodu elektrozaworu zmiany biegów A. Awaria ta może prowadzić do problemów ze zmiana biegów. Aby rozwiązać problem, należy zdiagnozować przyczynę awarii i przeprowadzić odpowiednia naprawę.